Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku z Multipacka. Ostatni jeden multipack przyniósł tyle emocji, więc stwierdziłem, że w tym będzie jeszcze więcej emocji. Miejmy taką nadzieję, więc otwieramy tylko jednego multipacka. Plastik na bok, pamiętajcie, żeby segregować plastik. Nie wyrzucajcie tego do jednego worka. O Jezu, ale to trzymało. I lecimy. Z grubej rury widzę będzie. Tu Alisson Becker, Samaris, Ilicic, Ito, Marcelo i Messi Centurion, UCL Centurion, czyli wpada już kolejna karta do mojej kolekcji z Messim. Mam nadzieję, że będzie wspaniały, wspaniały ten album. Jak wrócę, to go skompletuję i wam go pokażę. Lecę z kolejną saszetką. Messi, patrzcie, Messi, Messi, Messi. Messi, tu jeszcze wam poprawię trochę. Messi na karcie bazowej. Tutaj Tousart, Somouro i De Jong Man of the Match. Czyli coś wspaniałego na razie. O to chodzi, żeby jak najwięcej Messi było, a właśnie w tych UCL-ach w ogóle z tego sezonu może być ich dużo. Fernandinho, Harry Kane, Demiral, Salzburg, Felix i znowu karta UCL One. Króciutkie odcinki, ale widzicie, mam nadzieję, że wam się podobają. Chociaż w tych multipakach jest tyle emocji, żeby trudno, żeby wam się to nie podobało. Edison Cavani, Kondogbia, Inak, Lazaro, Delaney i MVP, patrzcie, Son. Wspaniała, wspaniała ta kolekcja, naprawdę no coś wspaniałego. Ta kolekcja się tak podoba mi, że chyba będzie to najładniejsza kolekcja, którą zbierałem. No i lecimy z limitką, żeby było więcej emocji, otworzymy sobie tak. No i lecimy. Sanchez, Barcelona kiedyś. Dembele, Czeryszew, Tottenham, Hat-trick Hero Giroud i na limitce będzie Manuel Neuer. Czyli patrzcie, mamy otwartych chyba 7 multipacków i mamy 7 różnych limitek. Coś wspaniałego. Ciekawe, czy będą nam się powtarzać, czy nie. No na razie jest coś wspaniałego. Do tego Messi znowu Centurion.
Mistrzostwo Świata. Wam dziękuję za oglądanie. Co wam mogę powiedzieć? No niestety, nie wiem, czy będę miał jeszcze dojście do tych multipacków. Jeżeli będę miał dojście, to zapraszam, no to kupię wam, postaram się załatwić, no ale mówię, to co się dzieje w nich, to jest wspaniałe, tak? Myślałem, że tu będzie 3 limitki, będzie trzeba otworzyć tyle multipacków, żeby trafić te 3 limitki, tyle, a no to co patrzę, no to dzieją się cuda, tak? Czyli trafiamy w każdym multipacku inną kartę. Wspaniale. Dzięki za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie, subek, dzwonek, komentarz i grupa. Tam się dzieje mega dużo, a tu się dzieje jeszcze więcej, bo widzicie, w każdym multipacku jest coś innego. Więc trzymajcie się, dzięki za oglądanie. Siemaneczko.